Dzień dobry, witajcie moje drogie strzelce. Zapraszam Was, kochani, do czytania na maj dla Was. Co ważnego, co istotnego, co Wam sprzyja, co Wam przeszkadza, co warto zmienić, z czym zostać. Takie pytania. Na te pytania może nam odpowie to czytanie. Zacznę od tego rozkładu, który już tutaj jest rozłożony. To będzie ogólnie. Później wyciągnę też dodatkowe karty z drugiej talii, bo mają tutaj być dla nas ujęte jakieś podpowiedzi oddzielnie na temat miłości, uczuć, na temat spraw rodzinnych waszych, finansów i pracy. Zobaczymy, co nam karty pokażą. I na koniec będzie rada z przesłań anielskich dla Was. Dziękuję Wam za wszystko, za Waszą obecność. Zapraszam do zapoznania się z opisem, jeżeli ktoś potrzebuje kontaktu ze mną. Wszystko tam jest. I zaczynamy. Wy zaczynacie miesiąc w giermku kielichów. Ja tego giermka z początkiem miesiąca widzę jako okazję. I okazja może być do różnych rzeczy, czyli na przykład możemy mieć okazję taką typu zaproszenie. Ktoś przychodzi do nas z jakąś miłą ofertą, albo z fajną wiadomością, albo nam coś proponuje, albo jest taki dla nas mocno życzliwy, wyciąga do nas ręce na przykład, prawda? Czyli giermek kielichów to jest coś pięknego, coś ulotnego, coś, co wydaje się, że ma dokładnie mocną strukturę albo taką bardzo poukładaną, ale za chwilę tego nie ma. Bo każdy czynnik zewnętrzny, każda osoba, każda sytuacja może wpłynąć na tą okazję w taki sposób, że nie będzie ona mogła dalej trwać. A tutaj jest tak pokazane, jakby na przykład wasze przekonania. Wasze przekonania w ósemce mieczy nie za bardzo sprzyjały tej okazji, więc to może być złudne bardzo i okazać się nieprawdziwe, ale dla Was tak. Po prostu tak się dzieje, że ta sama okazja dla jednej osoby będzie szansą, którą wykorzysta, dla drugiej będzie szansą, która się przeniesie w czasie, a dla trzeciej będzie to w ogóle nic i nic nie zmieni i nie będzie niczego z tego tytułu, nic z tego nie wyniknie. No właśnie, i co Wam tutaj może przeszkadzać? Co Wam może przeszkadzać albo co do tego nie pasuje? Mamy czwórkę kielichów. Ona mówi o monotonii.
O wypaleniu w relacjach, o znudzeniu czymś, o tym, że nie podejmujemy żadnych inicjatyw, nie wprowadzamy nic nowego, albo po prostu nie za bardzo mamy do tego ochotę, nie potrzebujemy kontaktu na przykład. Ale jeden kielich w czwórce kielichów pokazuje nam, że trzeba by było, albo byłoby warto, albo jeżeli chcesz cokolwiek zmienić, to trzeba coś zrobić. To jest pokazane z trójką kielichów. Trójka kielichów to jest karta romansów, przyjemności, więc tutaj jeżeli strzelec z początkiem miesiąca na przykład jest tak pokazany, że może nie brać pod uwagę jakiejś szansy, okazji, że go to po prostu na przykład nie interesuje. Może to dotyczyć relacji, może to dotyczyć czegoś innego. Na podstawie strzelce mają pokazaną królową monet i dwójkę kielichów. Dwójka kielichów jest związkiem, związek, relacja, miłość, zrozumienie, zakochanie może pokazywać. I królowa monet raczej kogoś stałego w relacji, kogoś praktycznego, kogoś zadbanego, albo kogoś majętnego, albo koziorożca, pannę lub byka. I tutaj królowa monet może też pokazywać szefa, albo bardziej może szefową. Lub jeżeli by to dotyczyło pracy, to tu jest pokazana współpraca z bliską osobą, z bardzo bliską osobą. I wtedy królowa monet mogłaby nam tutaj pokazać korzyść finansową, awans, wzbogacenie się, zabezpieczenie jakieś trwalsze, majątkowe na przykład. I tak się odniosę trochę do tej królowej monet, bo połowa miesiąca jest pokazana w królu monet. Król monet i tutaj się łączy z paziem kielichów, który był z początkiem miesiąca. Można to tak widzieć, że być może wiele strzelców przezwycięża taką niechęć do czegoś, albo brak sensu, albo coś się wydaje wam bez sensu i nie chce się wam w to wkładać żadnego swojego zaangażowania.
Ponieważ te przekonania gdzieś tutaj wasze Was mogą w niektórych Waszych działaniach blokować, ale jeżeli patrzeć na to, jak się rozwija miesiąc, to ta okazja z początkiem miesiąca, choć trochę złudna ona jest w tym giermku kielichów, bo to jest coś, co tak praktycznie za chwilę nie istnieje właśnie, dlatego to jest też ciekawe, ale ta okazja jakby została wykorzystana jednak, bo nie doprowadzacie do tego, żeby Wam ona uciekła, może tak. I z Królem Monet jest pokazany właśnie sukces finansowy, dobrobyt, dostatek. Tutaj mamy króla monet z różnych perspektyw możemy patrzeć na te karty. Ja może powiem to, co mi tutaj jakby pokazuje się. Widać tą okazję, widać trochę wasze, może i niezdecydowanie, ale widać króla i królową monet, to jest para. No, to jest para. Oczywiście, że zodiakalny znowu koziorożec, byk albo panna, ale może być tutaj pokazane, że ktoś ma, na przykład jest w stałej relacji, to może być mąż z żoną również, albo właśnie ktoś, kto jest w związku i w związku <laughs> z tym związkiem jest okazja do czegoś, prawda? Więc tak wygląda na to, jakby nie warto było się z jakąś sytuacją blokować. O czym też mówi czwórka kielichów. Żeby coś zmienić, trzeba wprowadzić trochę inicjatywy. W waszych myślach pokazany jest rydwan i czwórka buław. Tu jest tak, wyjazd pokazany na krótko i miłe spotkanie, ponieważ rydwan właśnie mówi o wszystkim, co jest związane z samochodami, z jazdą, z przemieszczaniem się na niedalekie odległości, z szybkością, inicjatywą, z rydwan zmiana, tak? Zmiana, większe zaangażowanie, większa aktywność. Czwórka buław, spotkanie w gronie, powiedzmy, miłych ludzi, udane, to jest w waszych myślach pokazane, święto jakieś, może wyjazd na majówkę właśnie być pokazany. Czwórka buław, odpoczynek, ale krótki. Wasz punkt widzenia to jest dwójka monet, to jest dobra współpraca, dobre interesy, dobry handel. <laughs> I do dwójki szóstka pucharów, spotkanie, czyli tutaj spotkanie, miłe spotkanie i wspólne interesy, dobre interesy, korzyści finansowe widać tu, tu, tutaj. Także Z zewnątrz przychodzi właśnie ta szóstka buław i szóstka pentakli. To, co jest pokazane z zewnątrz dla Was, to są same korzyści, bo jeżeli ktoś zaprasza Was gdzieś albo jest to osoba, z którą generalnie dobrze się czujecie, to też szóstka pentakli mówi, tutaj jest równowaga w okazywaniu sobie emocji i uczuć. Tutaj jest no, taka mała, właśnie mała sprawiedliwość, bo ten człowiek na karcie też trzyma właśnie wagę, tak jak na karcie sprawiedliwości, co oznacza, ile dasz, tyle dostaniesz, więc dawaj jak najwięcej, jeżeli chcesz dużo dostać, tak można powiedzieć. W każdym razie to, co przychodzi z otoczenia i co ma wpływ na przebieg waszego miesiąca, to są bardzo miłe, przyjemne rzeczy, sprawy, a może i nawet jakieś prezenty. Fajnie to jest pokazane. Natomiast jest tu jeszcze taki wątek, który zastanawia, bo do przeszłości odchodzi królowa buław i as buław. As <laughs> i królowa buław to tutaj początek jakiegoś romansu mógł być pokazany, jakieś większe zaangażowanie. Królowa buław mogła pokazywać lwa strzelca albo barana. Jeżeli chodzi o pracę, mogła to być jakaś szefowa, tak? Na przykład, albo menadżer. W każdym razie to odchodzi do przeszłości, działania, inicjatywy, nowości, a może i jakieś romanse, <laughs> jak u kogo, odchodzi do przeszłości. Dlatego zwróciłam uwagę na tą kartę, co odchodzi do przeszłości, dlatego że w waszych nadziejach i obawach jest pokazany giermek monet i przy tym diabeł. A giermek monet to może nam oznaczać jakąś osobę, z którą się znamy w naszym środowisku pracy. Ktoś młodszy albo na niższym stanowisku, albo całkowicie na jakimś stażu lub praktyce. I tutaj z tą osobą jest pokazana karta diabła. No to jest bardzo ciekawe, dlatego że diabeł mówi o różnych takich, powiedzmy, nieczystych <laughs> działaniach. Tutaj w nadziejach i obawach. Początki, jakaś praktyka, nowe miejsce, możliwe, że odbieracie jako zagrożenie albo boicie się wpływu kogoś, może o koziorożca tu chodzić. Jeżeli chodzi o, powiedzmy, rzeczy, które są związane z waszą pracą.
Koniec miesiąca pokazany za to w karcie wieży. I dziewiątka pucharów. No wieża mówi o rozpadzie, o stracie. Wieża pokazuje, że coś, co ciebie dotyczy, zostało oparte na nieprawdzie, na fałszu, na iluzji. Że sobie coś wyobrażałeś lub wyobrażałaś, ale się to nie realizuje. Że sygnały na to, że to może być złudzenie, już odbierałaś wcześniej, ale powiedzmy, że nie zawsze chcemy widzieć to, co do nas idzie. Nie zawsze. Nie zawsze. Zobaczymy, co jeszcze pokażą karty. Więc koniec miesiąca pokazany jest strata. No dobrze by było, jakby ta wieża oznaczała coś takiego niedużego, prawda? Powiedzmy, nazwałabym to usterką. Konflikt, kłótnia może być pokazana jakaś w karcie wieży pod koniec miesiąca. Druga talia pokazuje nam właśnie dwójkę denarów. Jeżeli chodzi o miłość i relacje i związki, właśnie w dwójce denarów jest, powiedzmy, przygotowywanie się do wyboru albo decyzja, na którą sobie daję bardzo dużo czasu, bo chcę, żeby ona była wyważona, mądra, praktyczna. Może też mówić, że mamy tutaj jakieś relacje bliskie z kimś, z kim współpracujemy i że to nas ogranicza, albo w związku z tym mamy jakieś ograniczenia lub boimy się konsekwencji, lub po prostu, nie wiem, w ósemce mieczy może być pokazane, że nie wierzę we własną wartość, siłę czy coś w tym rodzaju. No można właściwie jedną kartę dobrać, może coś się rozjaśni jeszcze. No koło fortuny jest pokazane, więc koło fortuny na relacjach pokazuje nam niespodziewane wejście w jakąś relację nową albo niespodziewaną zmianę w relacji. Może tu jest z początkiem miesiąca okazja do nawiązania jakiejś relacji, jest tym pokazany wybór. No. Albo koło fortuny może pokazywać właśnie wyjazd. Wyjazd jak najbardziej, współpraca i wyjazd i zmiana miejsca. No. I to by było pokazane na relacji. No to wtedy by nam tutaj dosyć tak pasowało do tej karty rydwanu, o której już mówiłam w waszych myślach. To jest w porządku jak najbardziej wtedy. Skąd ta wieża? Zobaczymy na koniec miesiąca.
Co w rodzinie? Rodzina, pieniążki. <laughs> Może jakieś inwestycje są pokazane w rodzinie, jest powód do radości, jest zaangażowanie się w coś nowego. Dziewiątka denarów pokazuje zwłaszcza zabezpieczenia finansowe. Może czasami przychodzą mi przy tej karcie jakieś nieruchomości na uwagę. Dziewiątka, czyli takie pełne zamknięcie może też jakichś interesów, prawda? Albo zamknięcie korzystne bardzo wtedy spraw związanych z majątkiem, z kogoś pieniążkami. Tutaj król buław jest pokazany. Czyli król buław może mówić o lwie, baranie albo strzelcu. No i może ten ktoś jest bardzo zadowolony z jakiejś korzyści materialnej, że dostaje coś, co mu się podoba i co radośnie jest pokazane w każdym razie. Zadowolenie finansowe takie tu jest pokazane w związku z tą osobą. Finanse. No to zobaczmy finanse dla strzelca. Finanse, strzelec, siódemka buław i dwójka kielichów. W dwójce kielichów jest pokazane, że pieniądze zarabiamy w kooperacji z bliską osobą. To jest mniej więcej to, o czym mówiłam wcześniej. Tu była na podstawie waszego działania pokazana dwójka kielichów, czyli i z królową monet, bliska współpraca albo finanse, poprawa finansów, poprawa finansowa, stabilizująca może sytuację materialną dzięki porozumieniu, dogadaniu się, interesowi, który przeprowadzimy z kimś bliskim. Siódemka buław pokazuje zwycięstwo, korzyść, odwagę. Także finansowo właściwie widać, że jeżeli byśmy poszli tym torem współpracy czy interesu jakiegoś handlu z osobą z najbliższego otoczenia, to jest to pokazane korzystnie. Natomiast w pracy, i tak ta praca chodzi mi cały czas po głowie, bo nie jest do końca to czytanie takie, powiedzmy, spójne i jednorodne. Natomiast w pracy mi przychodzi cały czas do głowy No powiem tak, niemoralne zachowanie albo romans jakiś w środowisku pracy, działanie bardzo interesowne, manipulowanie otoczeniem, może to nie wy, może to was. Nie mam pojęcia, co to znaczy, ale tu mamy kartę diabła i mamy kartę maga. Jedna i druga osoba to jest manipulator, to są kłamstwa. Tutaj jest robienie czegoś bardzo mocno dla pieniędzy albo wywieranie jakiegoś bardzo silnego wpływu. Może być nawet jakiś mobbing pokazany w pracy. Także w pracy bym bardzo uważała w maju. Może tu być jeszcze jakaś pasja pokazana, no tak jakbyśmy chcieli na to jakoś lepiej spojrzeć. Wieża może pokazywać na koniec miesiąca, że ktoś po prostu na przykład rzuca pracę, że ktoś rozwiązuje umowę, że ktoś przygotowywał się już wcześniej albo widział, że jego na przykład środowisko pracy może być toksyczne, albo jakaś jedna osoba z tego środowiska pracy jest toksyczna i wtedy może tutaj wieża nam pokazać, że coś się rozsypuje. I to właściwie jest takie jedno wydarzenie w tym miesiącu, które jest dla Was niekorzystne. Tak jest pokazane w kartach jako przykre. Bo tak reszta cała wygląda na dobrze. Co z kart anielskich dla strzelca? Co z kart anielskich dla strzelca na maj? Jaka rada? W tej sytuacji to rada się bardzo przyda. A tytuł karty to jest Czego pragniesz? Masz możliwość napisania scenariusza zgodnego ze swymi najgłębszymi pragnieniami. Kiedy wyraźnie określisz już, czego najbardziej pragniesz i poczujesz, że jesteś gotowy i zasługujesz na spełnienie swych marzeń, natychmiast objawią się w Twoim życiu jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki. No to ja Wam, moje kochane strzelce, życzę cudownego maja, wszystkiego najwspanialszego i do następnego razu.